A więc zapraszam dzisiaj do stolicy naszej prowincji, które jest miasto niewielkie, średniej wielkości, około 300 tysięcy mieszkańców. Mieści się na wyspie Vancouver, gdzie tutaj przepłynęliśmy promem i to miasto nazywa się Victoria. Znaczy zwycięstwo. Victoria to znaczy po polsku zwycięstwo. Victory. Także jest lato, bo jest koniec sierpnia. Jest bardzo gorąco, około 28 stopni. Także to jest miasto, jak widać, turystyczne. Tutaj przybywają turyści z całego świata i zawsze tu jest bardzo dużo, dlatego też, że tutaj jest zawsze ładna pogoda, raczej klimat jest umiarkowany, nie ma mroźnych zim, w ogóle nie ma zim. Jest zawsze zielono. Zdarzają się wypadki, że spadnie śnieg, ale ten śnieg tutaj nie leży, tylko szybko ginie, bo nie ma temperatur minusowych w dzień. Zdarzają się przymrozki, ale w nocy i to bardzo rzadko. Tak widzicie, wygląda tak jak każde inne miasto amerykańskie, bo to jest styl, nawet tutaj, o, bezdomnego tutaj widziałem przez chwilę, a tutaj ludzie wchodzą, tutaj jest w centrum miasta, ludzie wchodzą do wodnej taksówki i tą taksówką można opłynąć bardzo daleko. Także tutaj jest za chwilę parlament, nie wiem czy akurat nie w tej chwili, bo o właśnie, to jest ten parlament, budynek parlamentu naszej prowincji British Columbia. Piękna okolica, tu można sobie pospacerować, pochodzić. Jest co zwiedzać. Ostatnio byliśmy tutaj, pamiętam, chyba pół roku temu, czy rok temu. O, tutaj właśnie zobaczcie, tutaj są wycieczki na oglądanie wielorybów. Whale watching.
To jest, oni wrócili z oglądania wielorybów. Oni dokładnie wiedzą, gdzie te miejsca wieloryby się ukazują właściwie. I o, tutaj zobaczcie, tutaj można się schować przed dużymi upałami. A teraz za chwilę ładujemy się na taksówkę wodną i jedziemy. Będziemy płynąć, nie jedziemy, będziemy płynąć około 15 minut, może i więcej. Tam zobaczycie wody, znaczy domy stojące na wodzie, co w Europie myślę, że jest rzadkością. A tutaj w bardzo wielu miejscach te domy są. Tutaj ten pan, co kieruje tą taksówką, on jest taki tour guide, obwozi wycieczki i tłumaczy wszystkim, co po drodze widzi, tłumaczy całą historię tego tutaj, co widzą. Nie wiem, czy to będzie słychać, bo bym się trochę usunął na bok z moim głosem. Spróbuję się usunąć, czy to będzie jego słychać.
Thinking one of these days I might find myself in the mirror at the mall at the consumer shelf. One of these days, such a funny phrase. When the hell did I stop saying all of these strange things? And I'm so tired of being tired. I'm so tired of being tired, and I gotta move on. I gotta move on. Dust all this guilt and this worry from my bones. Find myself a much happier home in the cold hard pavement on this winding road. And I got highway fever.
Widzę, że jednak to niczego nie dało, także próbuję zrobić komentarz samemu, bo tego pana i tak tego nie było słychać, bo ta muzyka, co dodałem, jego zagłusza i w ogóle tak jakby on nic nie mówił. Dlatego ja trochę objaśnię, co tutaj jest. Tu jest taka zatoka, widzicie, tutaj stoją samoloty, loty wodne, które ludzi, znaczy dla ludzi, którzy mogą oblecieć tutaj, zobaczyć z góry całą okolicę. A poza tym to są łodzie tutaj, jak widzicie, stoją przymusowane ludzi bogatych, tak jak ta. Jak to się wygląda, to jak, a to nie jest, to chyba prom. To już na pewno nie jest prywatny.
Ale tutaj ciekawe miejsce, chociaż jak tu teraz po tych ludziach widzę, właśnie maskowcy, ale to każdego osobista sprawa, lubi kaganiec czy nie lubi, bo te ja wam teraz powiem, że tutaj wybraliśmy się tutaj z żoną, akurat trafiliśmy na grupę turystów ze Stanów Zjednoczonych. Dlatego oni tutaj zwiedzają, oni są turyści, a my niestety jesteśmy miejscowymi ludźmi, dlatego mnie tutaj nie obchodzi, co ten kierowca tej taksówki wodnej im tutaj tłumaczy, co, gdzie i jak jest, całą historię tego rejonu. Ja się dziwię, bo pierwszy raz jestem w takiej taksówce, żeby ten pan oznajmiał, jak to się po polsku nazywa, kierownik wycieczki, czy tam, nie wiem, w języku angielskim to się nazywa tour guide. Ale on cały czas im tutaj tłumaczy i pokazuje palcem, gdzie co się znajduje. Ale my nie po to jedziemy, płyniemy tą taksówką, żeby tego słuchać, bo to jest po prostu nas to w ogóle nie interesuje. My tutaj możemy być w każdej chwili, to, bo to jest w sumie tak na mapie popatrząc, to jest dokładnie 50 kilometrów od domu. Niby tak się wydaje, to wsiadł z samochodu za pół godziny jest w domu, ale to tak nie wygląda, dlatego że tutaj trzeba płynąć promem, trzeba się załadować na prom, trzeba z tego trochę wyjechać i to w sumie trwa w sumie 3 godziny, żeby tutaj być i tutaj chodzić po tym terenie. Także to nie jest tak, jakby się wydawało po prostu. Będąc tutaj, wydaje się, że do domu jest bardzo daleko. Takie po prostu jest złudzenie, takie myślowe po prostu, że to jest daleko, tak samo jak będąc w domu, myślę o Wiktorii, o tym miejscu, to też mi się wydaje, że to jest bardzo daleko. A co to w sumie 50 km na warunki kanadyjskie, to jest dokładnie jak w domu, bo Vancouver jest większy.
Dalej 70 km ma długości miasto niż ta odległość tutaj do Vancouveru. Także o, tutaj jest nawet jedna pani tutaj wysiada. Dokładnie, tak jak taksówka, proszę zobaczyć. Ona tutaj poprosiła, że ona tutaj wysiądzie i nie ma sprawy, podpłynął pod podest, zasumował i ona mogła sobie spokojnie wysiąść. A my płyniemy dalej. Ja z początku myślałem, że on tylko opływa dookoła tą zatokę i troszkę byłem zdenerwowany, że mnie oszukali. A jak się później okazało, to niestety weszliśmy na właściwą taksówkę, bo on nas dopłynął do właściwego punktu, tam gdzie są te właśnie domy na wodzie. To jeszcze trochę potrwa. Także daleko nie musimy jeździć, żeby coś zwiedzić, bo mieszkamy w takim rejonie turystycznym, że tutaj Vancouver i te okolice rocznie odwiedza 5 milionów turystów. 5 milionów turystów z całego świata, bo jest naprawdę ciekawy rejon, ciekawe miejsce. Jest bardzo dużo do zwiedzania. Jak płynę właśnie tą małą łódką, przypomina mi się płynięcie takim wielkim statkiem, nie wielkim, ale dużo większym, tam było wtedy kilkadziesiąt osób, jak płynęliśmy po rzece Sekwanie w Paryżu. Dokładnie mi się to przypomina, tylko tyle, że tutaj to jest normalnie łajba malutka, a tam było na tym statku wszystko. Tam było setki ludzi, tam było jedzenie, tam były śpiewy, muzyka i naprawdę, ale tam kosztowało wtedy bardzo drogo. A tutaj zapłaciliśmy tylko za ten rejs 12 dolarów od osoby. Już za chwilę dopływamy do przystani i zobaczymy, już można zobaczyć właśnie te domy tutaj na wodzie, tutaj co widać, te domy stoją na wodzie, one nie są na fundamentach, tylko są na wodzie. O tutaj, zobaczcie, płyniemy wzdłuż samolot tutaj, bo to jest duża łódka, zobaczcie, jaki tu jest ruch, dwie małe taksówki, się wydaje, jakby się to wszystko zderzyło. Także na tej wodzie jest taki ruch, jak na autostradzie, tak bym powiedział.
Jeżeli ktoś tutaj mieszka na kontynencie amerykańskim, to bardzo zapraszam, bo to jest naprawdę ciekawe miejsce i warte odwiedzenia. Dlatego tyle ludzi z całego świata tutaj dąży, żeby tutaj przyjechać i zwiedzić. Całe szczęście, że naprawiłem już swój komputer, znaczy nie ja, także mogę dodać głos. Tutaj za chwilę wysiadamy, podpływamy pod dok i będziemy wychodzić na ląd. Nie całkiem na ląd, bo tutaj też jest to wszystko zabudowane na wodzie. Jak widzicie, tutaj w tych domach normalnie ludzie mieszkają. To nie są domy do oglądania. Oczywiście można je oglądać z zewnątrz, ale do niego nie można wejść do środka, bo tam normalnie ludzie mieszkają. Ale ja myślę, że mieszkają w większości ci, którzy tutaj mają biznesy i tutaj mają restauracje, rybiarnie, różne inne biznesy. Ci, którzy tutaj mieszkają. A za chwilę wychodzimy już na brzeg. Także już dopływamy do wyjścia, zbieramy się. Taksówkarz musi wychodzić i zawiązywać linę na te tutaj stołki, żeby się nie ruszyło, żeby było bezpiecznie wyjść. I teraz chodzimy tutaj. Tu są wszystkie bary, restauracje, ale większość dań tutaj są owoce morza. Tak jak widzicie, jest środek tygodnia, bo wyjechaliśmy na tą wycieczkę w środku tygodnia, żeby nie było dużo ludzi, a tu się okazuje, że w każdym dniu jest bardzo dużo, być może na weekend jest dużo więcej, ale zobaczcie teraz, nie wiem, który, nie pamiętam, który to jest dzień, ale w środku tygodnia I tutaj za chwilę Wam pokażę w tej barze, jakie tu są ceny. To są ceny tutaj burger halibut salmon oyster veggie burger. To są ceny dań rybnych, bo tu są dania rybne. Tutaj jest podobnie. Nie wiem, czy widzicie, można to zastopować najlepiej i wtedy najlepiej te ceny zobaczyć, bo wtedy się nie ruszają. Także to są ceny tych dań. Zobaczcie, ile tutaj ludzi tutaj siedzi i wszyscy jedzą meksykańskie seafood, czyli owoce morza. Ja za owocami morza zbytnio nie przepadam, nie uwielbiam. Lubię czasami rybę zjeść, dobrą, ale tylko czasami. Nie jadłbym codziennie, absolutnie, bo ja się do ryb jedzenia nie nadaję. Pamiętam, jadłem raka pierwszy raz w życiu, jak byłem na Hawajach na statku wycieczkowym wzdłuż Waikiki, ale to tylko go zjadłem, spróbowałem. Właściwie zjadłem, ale ze wstydu nie robić obciachu, że ja tego nie zjem. Po prostu wstyd mi było, by była bardzo wielka kultura, żebym tego nie zjadł. Z tego względu, ale nadal twierdzę, że rak to nie jest wcale lepszy od ryby, bo lepiej smakuje na przykład lepsza ryba, pstrąg czy inne, bo łososia to nie za bardzo nie lubię. Właśnie to jest cały ten rejon Vancouveru i te ryby, i tutaj Victoria i te wyspy dookoła. Tych wysp jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, to jest ten rejon, gdzie tutaj tymi białymi kreskami jest oznaczone, gdzie tutaj płynęliśmy tą taksówką. A tutaj idziemy wzdłuż tych domów, żeby wam pokazać, jak tutaj ludzie mieszkają. Widzicie, mają normalne drzwi, te domy mają tutaj elektryczność, prąd. Nie wiem, czy mają gaz, być może, że mają również gaz. Mają ubikację. Normalnie to wszystko, co w każdym domu jest potrzebne. Także na pewno jedynie co może Płacą mniej podatku od tych domów, bo nie płacą za ląd. Nie wiem, jak to wygląda. Widzicie tutaj wszystkie drzwi. Tutaj nie można tutaj wejść, bo to dokładnie ludzie mieszkają, normalni ludzie. Ale ja myślę, że większość z tych ludzi tutaj ma biznesy tutaj, te restauracje i jadalnie, którymi przez chwilę tutaj pokazywałem. Bo wtedy mieszkają, robią ten biznes, tak by powiedziawszy, tak jakby robili u siebie w domu. To naprawdę mi się tutaj podoba. Zobaczcie, to jest normalnie na wodzie wszystko. I tutaj jak idę, i tutaj tu idziemy, to są wszystko pomosty na wodzie. Tak byśmy szli po wodzie. A tutaj zobaczcie, normalne drzwi, normalni ludzie mieszkają, mają wszystko to, co jest w normalnym domu. Takich rzeczy ja nie wiem, jak jest w Holandii czy w Anglii, ale ja w Niemczech na przykład takiego czegoś nie widziałem. I w Holandii, może dlatego, że nie za dużo widziałem, może kto tam mieszka, być może, że takie coś też istnieje. A tutaj wygląda tak, jakby był on dokładnie na łodzi. Także na pewno pójdziemy sobie tutaj coś zjeść, bo nie po to przyjechaliśmy, tylko żeby tutaj pospacerować, pozwiedzać. Loda można tutaj zjeść. Zjedliśmy loda. 4,50 tutaj kosztował lód. Jedna gałka. Ale ceny są różne, ale nie są aż takie, żeby nie było tutaj nas stać, nie tylko nas. A tutaj widzicie, takie ciekawe to wygląda, jakby było gdzieś na morskiej plaży. Mi się właśnie podoba. Ja tutaj właśnie tutaj przywiózł taksówką. Water taxi tutaj pisze, wodna taksówka, jest telefon, można po drodze, jak się tam jest, zadzwonić, on was stamtąd zabierze po prostu. Są takie przystanie. Nie to, że w każdym miejscu zabierze, są specjalne przystanie zrobione, że tam można dojechać. Można zadzwonić, że ja tam jestem na tym przystani i on będzie płynął, to podpłynie pod tą i zabierze, czy po prostu wysiądzie.
Także wszystko jest bardzo miło. Jedni wysiedli, a drudzy będą wsiadać z powrotem. Niezależnie ilu ludzi, nie będzie czekał za dużo, żeby wszystkich wziąć. Zwróćcie na to uwagę, że nawet dwie osoby i on płynie z tymi dwoma osobami. Tu też są 4 czy 5 osób tylko, a tutaj się mieści 22 osoby się mieszczą w takim. A ja jeszcze nigdy nie płynąłem, żeby on był pełny. A teraz już powoli odpływamy w to miejsce. Jedziemy do centrum Wiktorii, skąd tutaj przypłynęliśmy. Jeszcze ostatni wgląd na te domy i tych taksówek, widzicie, tu jest naprawdę bardzo dużo, bardzo duży ruch. Być może tu są jakieś prawa tak jak na drodze, jak płyną, na pewno są, bo mi się wydaje, że tak by było można się zderzyć jeden z drugim, bo tu jest naprawdę bardzo duży ruch, ruchliwe miejsce. Także widzicie, tutaj nie ma drzwi, tu jest wszystko otwarte. I to myślę, że tutaj te taksówki kursują przez okrągły rok. Jako że pogoda tutaj jest znośna, oczywiście znośna, dość ciepła, nawet i zimą. Dlatego że tutaj nie ma śniegu. Śnieg zdarza się bardzo rzadko. Zdarza się, że jest raz zimą, popada, bo będzie dzień, a nawet nie kilka godzin dzień zniknie, albo też pamiętam, zdarzały się takie zimy, kiedy w ogóle śniegu myśmy nie widzieli, tylko widzieliśmy śnieg wysoko w górach, którymi górami jesteśmy otoczeni dookoła. Oczywiście oprócz tego miejsca, gdzie jest woda, gdzie jest ocean, tam nie ma gór. Ale poza tym wszędzie w inne miejsca, gdzie by się obejrzał, tam są góry. Tak samo jak tutaj widzicie tamte domy, co widać, to są wszystkie domy na wodzie.
Bardzo ciekawe miejsce do odwiedzenia. Zobaczcie, tutaj płyną z wycieczki do oglądania wielorybów. Wypływają tutaj. Oczywiście to jest płatne, nie wiem, ile to wychodzi, ale po prostu oni zabierają w takie miejsca, gdzie jest pewność, że te wieloryby się pokazują, wyskakują z wody i po prostu je widać. Tak samo jak tutaj imitacja lotu, bo ten samolot tutaj, on nie wystartuje. Jeszcze raz ostatni na wygląd całego tego targowiska, ciekawego miejsca i za chwilę zakończymy naszą wizytę. I wtedy zapraszam teraz na moje następne filmy, które już będą z moim komentarzem. Jeżeli Wam to nie odpowiada mój komentarz, to niestety będę wpuszczał tylko filmy bez mojego komentowania, jedynie tylko muzyką, ale to już od Was zależy. Ciekawy jestem Waszych opinii. To tyle, dziękuję.
When we try to return, hope we see us through.